Zaczynamy, witajcie serdecznie. Jestem Piotr Poręba z Lublina, pochodzę z Lublina, urodziłem się w Lublinie, mieszkam już pięćdziesiąt trzy lata w Lublinie, bo mam pięćdziesiąt trzy lat. Pracuję jako monter ciepłowniczy, w skrócie dostarczam ciepło systemowe do domów. Czyli martwię się tym, żeby grzejniki grzały w mieście, w blokach, żeby była ciepła woda w kranie, żeby ludziom było ciepło. Z elektrociepłowni ciepło dostarczam do mieszkań. Jeśli chodzi, no mam, mam żonę, mam dwóch synów, normalne życie <laughs> na szczęście i wiedzę ojca Pio poznałem pięć lat temu na takim programie Tagen. Zobaczyłem, usłyszałem Wiesia Matucha. No po prostu, jak to mówię, zerwało mi kapcie z butów. To było, to było coś wtedy. Chociaż przez długie lata byłem takim twardym ateistą. Nie uznawałem religii żadnej. To, to właśnie do mnie dotarło. W pewnym sensie troszeczkę Wiesio mnie nawrócił nawet.
Słuchaj, bo jeszcze mam takie pytanie do ciebie. Jaką funkcję pełnisz w stowarzyszeniu?
No w stowarzyszeniu jestem członkiem, współzałożycielem. Urzędy państwowe potrzebują określoną ilość ludzi, żeby zarejestrować stowarzyszenie, więc dołączyłem po to, żeby ta, ta nasza organizacja, to nasze stowarzyszenie mogło zaistnieć. No takiej funkcji takiej konkretnej, no to żadnej nie mam. Pasja mnie.
Masz, masz, no, masz, masz, masz funkcję, jesteś takim naszym aniołem, można powiedzieć stróżem i, i inspirujesz nas do działania, masz świetne pomysły, więc tak jak mówisz, żeby zalegalizować stowarzyszenie, potrzebne jest siedem osób i, i, i ty jesteś właśnie wśród tych siedmiu osób, które zostały y, powołane do tego, aby móc wystartować.
Pasja, pasja. No.
Dzięki ci za odpowiedź.
Ja, ja chciałem tylko jeszcze dodać, że jedyną pasją, znaczy taką największą pasją moją jest to spotykanie się z wami na żywo.
No.
Taki kontakt y, bardzo ludzki, to jest moja taka największa pasja. Co do y, Stowarzyszenia Systemu Miłości, uważam, że to jest najważniejszy, najważniejsze wydarzenie, najważniejsza rzecz na nadchodzącą epokę. To jest po prostu No nie da się tego niczym zastąpić. Sam fakt, że to jest tylko u nas w Polsce na razie. Dowodzi na to, że, że, że to jest, to jest mega wydarzenie. Nie, nie ma, nie ma szans to, żeby to ominąć, żeby to, to, to nawet po prostu musimy w tym być. Nawet musimy y, słuchać tych wiesiorynek, musimy uczyć się tej wiedzy i nie możemy jej brać tylko i wyłącznie do siebie. Po to jest stowarzyszenie, żebyśmy nie y, przyznawali tej wiedzy tylko dla siebie, tylko żeby ją promować, żeby ją y, dawać innym ludziom, bo o to chodzi, to jest najważniejsze. Promować i y, przekazywać tą wiedzę, którą się dostało. Nie trzymać jej w sercu dla siebie, bo to też jest jakaś forma egoizmu. Takie słuchanie Wiesia Matucha, słuchanie nauk Ojca Pio tylko po to, żeby samemu się, samemu, to jest po prostu religia w dalszym ciągu. A, a wiedza Ojca Pio, stowarzyszenie ma promować, ma przekazywać tą wiedzę innym ludziom. Nie wiem, czy coś jeszcze.
No to pięknie, pięknie, żeś odpowiedział na wszystkie pytania. Nie, nie musiałem, nie, nie musiałem ciebie o nic prosić. Poleciałeś po kolei sam.
Po bandzie.
No, ale to chyba wszystko. <laughs> Powiem ci, że, że tak naprawdę nie będziemy tutaj rozszerzać tego tematu, bo poza tym my wcześniej też nagrywaliśmy różne filmy i dla chętnych, którzy będą chcieli więcej się dowiedzieć o nas, no to zapraszamy do odwiedzania, tak, do tych innych filmów i tam mnóstwo szczegółów jest o tym, opowiadamy o naszych perypetiach życiowych i, i o tym właśnie, jak wiedza Ojca Pio wpłynęła na nas, w jaki sposób nam pomogła i to, że teraz pobudziła ona w nas tą chęć właśnie dzielenia się tą wiedzą z, z innymi, żeby innym duszom pomóc, nie?
Dokładnie, do tych innych filmów. Do tych innych. Z innymi.
W pewnym sensie. I, i te stowarzyszenie właśnie jest takim narzędziem, które właśnie daje nam tą możliwość, aby w sposób właśnie taki legalny móc fizycznie dotrzeć do, do tych istot właśnie poprzez edukację, poprzez wydawanie książek w pierwszym, w pierwszym, w pierwszej kolejności i, i
Właśnie. Pierwsza, najważniejsza rzecz. Wydanie książek Wiesia Matucha, wszystkich trzech.
dobra. To dzięki Ci, Piotr, za przedstawienie się.
Dziękuję, dziękuję. Kocham was. Dzielcie się tą wiedzą. Dzielcie się tą wiedzą i zachęcam do przyłączenia się do stowarzyszenia. No oraz wsparcie, no bo bez tego na tej ziemi się nie da. Nie da się tylko.
No tak. Właśnie nagrywamy po to te filmy, żeby zachęcić innych do, do uczestniczenia w tym w tym wydarzeniu do tego szczytnego celu, jakim jest właśnie edukacja samego siebie, naprawianie i innych.
Nie da się.
Także dziękujemy i do usłyszenia.
Tak. Dzięki. Do zobaczenia, do zobaczenia.
Cześć.
Pokój, dobro. Hej.
Kochani, potrzebujemy was tu i teraz. System miłości wymaga waszego działania. Z samego lajkowania i wysyłania serduszek nie jesteśmy w stanie funkcjonować. Teraz liczy się tylko konkretne działanie. Stowarzyszenie S M daje wam realne narzędzie. My zrobiliśmy pierwszy krok, ale bez waszego drugiego kroku nic nie ruszy do przodu. Sympatycy Lwie Siorynek, to jest moment, by pokazać, że naprawdę wam zależy. W tym kołchozie pracy nic się samo nie zmieni. Bez waszego zaangażowania nie pomożemy nikomu, nie zdziałamy niczego i nie zbudujemy żadnej wspólnoty.